Tu strumyk płynie z wolna. Nie wiem, czy rozsiewa zioła maj. W każdym razie stokrotki też nie widziałem. Dzisiaj trochę o wodzie, ze względu nie na suszę, która panuje gdzieniegdzie, tudzież podtopienia, które też właśnie mają nadejść kolejną falą na Rzeszowszczyźnie. O wodzie w kontekście podróżowania, włóczenia się, biwakowania, czy po prostu bytowania gdziekolwiek. Prawda jest taka, że bez wody ani nie pociągniemy długo, kolokwialnie rzecz ujmując, ani niczego nie ugotujemy, ani się nie umyjemy. W związku z tym wodę albo musimy ze sobą tachać, no albo posiłkować się jej nabieraniem na szlaku. Wszystko fajnie, jak jesteś na przykład tu, gdzie ja. Tam są góry, o tam to jest Beskid, tamten to akurat Żywiecki. Tu wodę da się znaleźć, nawet taki uroczo szemrzący strumyczek, jak ten, który płynie obok. Natomiast są miejsca w Polsce i na świecie pewnie też. Natomiast skupmy się na Polsce. Są miejsca w Polsce, w których o wodę wcale nie tak łatwo. Co wtedy? No, pozostaje ją tachać. Tachać na plecach, biorąc pod uwagę to, że woda jest średnio kompaktowa i cholernie ciężka. I nie da się jej naprawdę za dużo ze sobą zabrać. Natomiast warto się zaopatrzyć w coś, w czym tą wodę można raz nieść, dwa, w razie konieczności, w razie możliwości nabrać. Zaraz Wam pokażę dwie butelki, które mi towarzyszą na co dzień. Rozwiązania dosyć proste, rozwiązania fajne, rozwiązania totalnie niekompaktowe. No, ale ktoś powiedział, że woda jest kompaktowa.
Oto dwie butelki, które zazwyczaj noszę ze sobą. Ta po prawej to butelka Brity z filtrem węglowym. Jest o tyle fajna, że można zatankować wodę z jakiegokolwiek kranu, ujęcia z oznaczeniem, że woda jest zdatna do picia. Ona mam tę chlorę, nie chlorę, kamień, niejako przefiltruje, zatrzyma i woda będzie spoko smakować. Łatwe otwieranie, dziubek do picia, łatwe zamykanie. Butelka twarda, natomiast to nie jest butelka niezniszczalna, o czym należy pamiętać. Nie polecałbym skakać. Natomiast jest o tyle fajna, że można do niej co nieco wody wlać. Z tego co pamiętam, to była zero przecinek sześć litra. Na spacer wystarczy. Obok produkt z mojego ukochanego sklepu, zero przecinek osiem litra, butelka z Decathlonu. Tu ciekawostka, kosztowała całe siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Butelka z tak zwanym easy otwarciem, easy zamknięciem. Jak widać, można to zrobić nawet trzymając kamerę jedną ręką. Ma takiego fajnego klika. Łatwo ją przytroczyć, łatwo ją napełnić, ponieważ otwór jest w miarę duży, co pozwala, uwaga, nakrętka, jeszcze raz, uwaga, nakrętka, uwaga, nakrętka, o, ta, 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 ta. Otwór jest w miarę duży, łatwo naczerpać nawet z takiego strumyczka, jak tu płynie. Można z tego też w miarę przyzwoicie przypić, bo dla odmiany nie jest znowuż ta średnica otworu aż tak wielka, żeby się zalać po całości. Butelka nie jest niezniszczalna, natomiast to nie jest zwykły pet. To nie jest butelka, która się rozpadnie w momencie naciśnięcia czegokolwiek. Pozbędziemy się tej wody, oddamy ją środowisku. Zobaczcie, ona jest w miarę plastyczna, ale nie jest aż taka sztywna. Cóż jeszcze można powiedzieć o butelce, poza tym, że jest butelką, w którą można nabrać wody. Powiem wam, że niewiele. No, cena robi swoje. Trochę brak tutaj podziałki, a i owszem, przydałoby się, żeby można było wiedzieć, ile tej wody żeśmy nabrali, szczególnie jak w przepisie na kisiel, tudzież zupkę chińską jest napisana konkretna ilość mililitrów. Tutaj tego troszkę brakuje. E, czego więcej brakuje? No zasadniczo chyba już niczego więcej nie brakuje. Przy tego typu butelce nie oczekujmy nie wiadomo czego. Sama się nie napełni. Natomiast mówię, łatwo ją przytroczyć.
To oczko jest naprawdę duże, kciuk wchodzi. Ja ją przyczepiam nawet do zwykłego plecaczka, takiego na wypad od pod dom. Tu lokowanie produktu od mojej redakcji dostałem w prezencie. Tu mamy do czynienia z konstrukcją taką dosyć ciekawą, o ile można to ciekawą nazwać, bo filtr jest umieszczony w miejscu ogólnie niedostępnym. To jest taki krążek. Pewnie widzieliście nieraz, zaraz wam zresztą go zademonstruję. O, to jest filtr wymienny, starcza na miesiąc. Otwór, jak widzicie, jest jeszcze szerszy niż w tamtej butelce. Czekajcie, tą wodę też oddamy środowisku. Chociaż to z kranu, ale z kranu tutejszego, w związku z tym czerpie się ją w tym samym zasadniczo punkcie. Porównując otwory, no widzicie, że jest nawet większy. Natomiast no, e, nie polecałbym mimo wszystko korzystania, a przynajmniej nigdy nie próbowałem korzystać z wody takiej płynącej w tej butelce, bo powiem wam, że nie wiem, czy filtr węglowy to wytrzyma. E, minusem tego filtru, wbrew temu co mówi Brita, jest to, że on średnio się rozkłada. Znaczy może się jakoś rozkłada, ale nie byli mi w stanie wytłumaczyć jak. I to jest mój duecik na szybki wypad. Na dłuższy wypad mimo wszystko przydaje się butelka z większą ilością wody, tudzież jak macie jakiegoś kamela, tudzież jeżeli jesteście strongmanem i lubicie dźwigać baniak, to w Leroy można kupić takie dziesięć litrów, dwadzieścia. Polecam, bo mam, ale to może raczej w samochodzie. Cóż jeszcze o tej wodzie? No, pamiętajcie, że wody w przyrodzie nie mamy za dużo. Właśnie zaczyna coś kropić. Takich strumyków jak ten, który tu widzicie, naprawdę nie ma zbyt wielu. Tym bardziej szanujmy wodę i szanujmy to, że są jeszcze miejsca takie jak to, w których możemy tą wodę za darmo zaczerpnąć. Ja się z wami pożegnam, bo coś zaczyna kropić i zrobiło się ogólnie ciemno, czarno. A w górach jak to w górach, jak mi zaraz lunie, to do domu nie zejdę, tylko spłynę. Miłego tygodnia i do zobaczenia za tydzień, czyli w następny poniedziałek, tudzież na szlaku. Czus! Deszcz się postanowił trochę mimo wszystko nade mną zlitować.
Ale tak czy siak wracam. Natomiast chciałem Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, o której nie powiedziałem. W przypadku szczególnie tej butelki BRIT, ponieważ posiadam jeszcze model sportowy, taki trochę bardziej miękki i mniej odporny na uszkodzenia podczas upadku, bo ta butelka jak upadnie, no to jest duża szansa, że Wam się połamie. Plusem jeszcze jednym, o którym nie wspomniałem, jest to, że e, ograniczacie zużycie plastiku. Tą butelkę można tankować w jakimkolwiek kranie, w centrum handlowym, na stacji kolejowej, u babci, cioci, sąsiada, wujka. Co jest niewątpliwą zaletą A. Dla portfela, B. Dla środowiska. Jak mówiłem, filtry starczają teoretycznie na miesiąc jeden. Trzy filtry w paczce kosztują jakieś pięćdziesiąt złotych. Nie jest to wyjątkowo dużo, jak na trzy miesiące wody. Policzcie sobie sami, ile wydalibyście na wodę taką sklepową. Co więcej, ja używam tego filtra ciut dłużej nawet. Nie ma z tym jakiegoś wielkiego problemu. Tak więc żegnając Was z ponownie z pięknych Beskidów, powiem Wam jedno. Normalnie macie pamiętać o wodzie i przyrodzie. No, cześć!